Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Joanna Bachrywicz, wicedyrektor szkoły. Proszę Państwa, zaprosiliśmy Państwa na spotkanie ogólne, ponieważ chciałam Państwu przekazać kilka informacji, w tym jedną bardzo istotną i ważną. Jak Państwo wiecie, ten rok szkolny był szczególnie trudny. Szkoła liczy sobie już pół wieku, a nawet więcej, a ten rok zapamiętamy jako naprawdę chyba najtrudniejszy w dziejach szkoły. Wiele się działo. Jak wiecie Państwo, zapraszamy, tak? Jak wiecie Państwo, końcówka sierpnia, dowiedzieliśmy się, że szkoła będzie funkcjonowała bez dyrektora z uwagi na to, że nie został ogłoszony konkurs na dyrektora szkoły, a, ka- a kadencja pana dyrektora Wyrwy dobiegała końca. Na plenarnym posiedzeniu Rady Pedagogicznej dowiedzieliśmy się, że będzie osoba pełniąca obowiązki dyrektora szkoła, szkoły, a więc powierzono taką funkcję pani wicedyrektor gimnazjum i jednocześnie przez szereg spotkań starano nam się udowodnić, że funkcjonowanie szkoły ponadgimnazjalnej jest nie, niezasadne. Starostwo tłumaczyło nam, że z uwagi na wygaszanie gimnazjum, czynniki ekonomiczne, szkoła jest niepotrzebna, zbyt droga, nie ma uzasadnienia z uwagi na to, że jest mała. Oczywiście razem z Państwem, tak, walczyliśmy na argumenty, przypominając, że ta szkoła ma rację bytu, że ta szkoła jest szkołą wyjątkową z uwagi chociażby na osiągnięcia jej uczniów i nauczycieli, bo to jedyna szkoła, która w rejonie pilskim, tak mogę powiedzieć, ma Udokumentowane osiągnięcia, jakim jest chociażby niezależny ranking perspektyw. Ta szkoła jest wyjątkowa właśnie ze względu na to, że jest małą szkołą, ze względu na to, że uczniowie nie są anonimowi i Państwo wiecie, dlaczego ja nie muszę Was przekonywać. Odbywało się sporo rozmów. Państwo wspieraliście nas jako rodzice w działaniach, również wychodząc do środowiska, do naszych absolwentów, po to, żeby opinia publiczna wyraźnie pokazała, tak, wskazała, że ta szkoła jest, ma, ma swoje uzasadnienie. I w pewnym momencie, jak Państwo, szczególnie ci, którzy mogli być na spotkaniu ze starostą, a ponieważ termin ogłoszenia spotkania był no na tyle krótki, niemalże z dnia na dzień, czy nawet rano upubliczniono w dniu zebrania informacje, więc było nas, było Państwa niewielu, tak? Ale byliście i zabieraliście głos. I to był bardzo ważny głos w dyskusji, bo wtedy pokazaliście, że pomysły starostwa na to, że w miejsce wygaszanego gimnazjum należałoby utworzyć młodzieżowy ośrodek socjoterapii, to nie jest dobry pomysł. Tak? To nie jest dobry pomysł. Udowodnialiście razem z nami, że my nie jesteśmy przeciwko takiej placówce dla młodzieży, ani przeciwko tej młodzieży, której oczywiście wsparcie się należy i państwo to gwarantuje, ale niekoniecznie w budynku tej szkoły, bo gimnazjum nie jest oddzielnym budynkiem. Tak, najpierw był pomysł na internat na piętrze gimnazjum, a potem na y, tę część gimnazjalną. A więc y, wojna na argumenty. Y, dzięki temu spotkaniu, jak, jak Państwo pamiętacie, y, starosta się wycofał z pomysłu utworzenia miejskiego ośrodka, przepraszam, młodzieżowego ośrodka socjoterapii w miejsce gimnazjum. Równocześnie, dzień wcześniej, nauczyciele tej szkoły poinformowali go o zamiarze stworzenia stowarzyszenia, które to stowarzyszenie wychodziło jak gdyby na potrzeby, czy, na, czy było zgodne z ideą starosty, który w swoich propozycjach dawał właśnie taką możliwość, żeby szkoła przeszła w ręce prywatne. Nauczyciele chcieli stworzyć stowarzyszenie, stworzyli takie stowarzyszenie, które miało na celu utrzymanie zespołu szkół w podobnym tworze jak dotychczas, tylko zamiast gimnazjum miała powstać, czy ma powstać ośmioklasowa szkoła podstawowa. Tak? Czyli bylibyśmy zespołem szkół troszeczkę na innych warunkach. Tutaj panie z zarządu Dopowiedzą, tak, ja tylko sygnalizuję w tym momencie. W związku z tym e, mieliśmy taki przekaz od starosty, że e, to jest dobra inicjatywa, że w takim razie on się wycofuje z M O S-u, ale pod warunkiem, że e, będzie możliwość, czy będzie to gwarancja pracy dla nauczycieli gimnazjum. I stowarzyszenie taką ofertę, stowarzyszenie założone przez nauczycieli tej szkoły taką ofertę złożyło w starostwie powiatowym, że priorytetem będzie zatrudnienie nauczycieli tracących pracę w gimnazjum, nauczycieli zespołu szkoł, szkół, bo przecież wielu z nas łączy etaty w obu szkołach. Ostatnio na zebraniu z rodzicami również państwo, wasi przedstawiciele, Rada Rodziców wystąpiła z taką inicjatywą, żeby również napisać pismo do pana starosty, żeby przypomnieć o tym, że warto tak, tej szkole dać taką możliwość stowarzyszenia po to, żeby ta szkoła przetrwała. I w tej chwili muszę Państwu powiedzieć, że ostatnie dni pokazują coś bardzo niepokojącego, a mianowicie no, otwarcie dzisiaj też na sesji padła informacja, że Pani Ewo,
Rekomendacje zarządu Starostwa Powiatowego w Chodzieży uzyskał drugi podmiot, który się również ubiegał o pozyskanie budynku po gimnazjum. Podmiot prywatny, który również chce tam stworzyć szkołę podstawową, a nie nasze stowarzyszenie, stowarzyszenie zawiązane tutaj w szkole.
i ten podmiot nie gwarantuje.
Ten podmiot nie gwarantuje zatrudnienia nauczycielom naszej szkoły. Nie wiadomo, kogo będzie zatrudniał, na jakich zasadach i jakie będą warunki, jeżeli chodzi o rekrutację młodzieży. Na chwilę obecną.
Ja, mo- ja może dopowiem. E, Wiceprezes Stowarzyszenia Dobra Szkoła Aleksandra Szajowska, e, że drugi podmiot e, zaproponował edukację dzieci i młodzieży tylko i wyłącznie w języku angielskim. Więc wszystkie przedmioty miałyby być nauczane w języku angielskim, dlatego żaden z naszych nauczycieli przedmiotowców na pewno nie znajdzie tam pracy.
I proszę Państwa, podajemy tę informację, żebyście Wy jako rodzice wiedzieli, bo wydawało nam się, że wspólnie sporo już osiągnęliśmy i dawano nam nadzieję na to, że skoro w propozycji starosty było utworzenie stowarzyszenia i deklarował poparcie dla tej inicjatywy i nauczyciele taką inicjatywę podjęli, w tej chwili jak gdyby jesteśmy mocno zaniepokojeni, że te ostateczne decyzje pójdą w innym kierunku. Tym drugim podmiotem, ja tylko znam nazwisko pani Marta Stokłosa, no I pani Włodarczyk, tak?
Pani Włodarczyk.
Ja może uzupełnię, że jest to podmiot prywatny, natomiast nasze stowarzyszenie jest organizacją non-profit, czyli my nie deklarujemy tutaj działalności zarobkowej, gospodarczej, wręcz pracę charytatywną i społeczną na rzecz naszego stowarzyszenia, a podmiot zewnętrzny, który prawdopodobnie, mam nadzieję, że nie, nie wkroczy tutaj, e, będzie po prostu zbijał na tym budynku i szkole na naszym mieniu dobry biznes.
Mimo że nie został ogłoszony przetarg.
Tak, Stowarzyszenie Nauczycieli Szkoły y, y, deklarowało, y, proszę Państwa, rzeczywiście pracę y, na rzecz szkoły i doposażenia szkoły ponadgimnazjalnej, jeżeli byłyby wypracowane jakiekolwiek pieniądze, chociażby z tytułu czynszu. Także no, jesteśmy mocno zaniepokojeni, dlatego Państwu to sygnalizuję. Jeżeli macie jakieś pytania, czy mielibyście, jest tutaj obecny zarząd stowarzyszenia, także można dopytywać. Za chwileczkę, jak będzie taki moment, kiedy poinformuję Państwa, że mamy jak gdyby moment na dyskusję czy wolne głosy. A w tej chwili chciałam jeszcze dopełnić tego, co najważniejsze dla nas, co, na co czekaliśmy cały rok, a mianowicie odbył się konkurs, gdzie do konkursu przystąpiło dwóch kandydatów, w tym jeden z naszej szkoły, za którego mocno trzymaliśmy kciuki i mocno wspieraliśmy, pani Izabela Góra, pani magister Izabela Góra, dotychczasowa nauczycielka języka angielskiego naszej szkoły, wygrała konkurs i jest już oficjalnie od drugiego maja dyrektorem zespołu szkół. To ja w tej chwili oddaję głos pełnoprawnej za chwilę pani dyrektor.
Tak, część z Państwa, witam Państwa serdecznie, część z Państwa mnie zna, ponieważ uczę e, angielskiego w tej szkole od trzynastu lat prawie, sercem, trzynaście lat z tym miejscem, moje miejsce pracy i nie tylko. E, emocje po konkursie, który odbył się siódmego kwietnia, już e, opadły. E, to jest nie tylko mój sukces osobisty, ale sukces całej naszej szkoły, całego naszego grona. I z tego miejsca dzisiaj dziękuję serdecznie pani dyrektor Joannie Bachyrycz i panu dyrektorowi Franciszkowi Wyrwa za wsparcie merytoryczne e, i przygotowanie do konkursu, gdyż była to ciężka, e, karkołomna, miesięczna e, praca. Wspierał mnie Grono pedagogiczne, którym również bardzo dziękuję, jestem za to wdzięczna. Powtarzam, to jest sukces całej naszej szkoły. Jeśli chodzi o Państwa, to mam nadzieję, że nasza współpraca będzie przebiegała bardzo pozytywnie. E, proszę pamiętać, że moje nastawienie do młodzieży nie zmienia się. Jestem przede wszystkim nauczycielem, e, dyrektorem. Jestem też mamą. Wiem, jakie są Państwa oczekiwania wobec szkoły i wobec nauczycieli. Także e, mój gabinet e, zawsze jest dla Państwa otwarty i liczę na współpracę i wsparcie z Państwa strony. Dziękuję serdecznie.
Pani Góra zapomniała jeszcze, przedstawiając y, swoją osobę, wspomnieć o tym, że e, jest to y, ta osoba, która w szkole bardzo prężnie rozwija wolontariat. Jest to ta osoba, która y, u młodzieży wszczepia taki ważny pierwiastek jak troska o drugiego człowieka w kontekście takich akcji jak drużyna szpiku, a więc to, co się wiąże z, z transplantacjami, jak też y, wsparcie y, osób chorych, szczególnie dzieci. Także z tego pani jest znana i takie akcje y, dosyć szerokie, y, bo y, można powiedzieć na skalę powiatu podejmuje z młodzieżą i Państwo na pewno od swoich dzieci o tym słyszeliście i wiecie, jeżeli wchodzicie na nasze strony, to też z, z takie oblicze pani Góry na pewno poznaliście. Natomiast proszę Państwa, jakie macie pytania? Bardzo proszę, podzielcie się z nami może Waszymi uwagami czy pytaniami.
Może my mamy pytanie, ja mam pytanie, Pani Grzegowiak. Co my możemy zrobić w sprawie obrony tego stowarzyszenia? Bo nie da się ukryć, że stowarzyszenie tutaj z państwa szkoły, z naszej szkoły, byłoby stowarzyszeniem korzystniejszym, bo przez to byśmy mogli też uzyskać tutaj pieniążki, jak słyszę, na doposażenie sal lekcyjnych, z czego by mogły korzystać nasze dzieci. Co my jako rodzice możemy w tym momencie zrobić, żeby po prostu poprzeć jeszcze tę inicjatywę, że uważamy, że nie wiem jak państwo, że to byłoby lepsze rozwiązanie, dla, przynajmniej dla naszej szkoły.
To trudno, trudna odpowiedź na to pytanie, bo widzicie Państwo, że taką, takie wsparcie deklarowaliście na zebraniu Waszych przedstawicieli. I ono zostało wyartykułowane w piśmie do pana starosty, które rozwijało temat, wskazując na korzyści, na to, że sam był inicjatorem tego pomysłu i takie były jego oczekiwania. Myśmy te oczekiwania podjęli. To nie była łatwa decyzja, bo to jest bardzo trudne tworzyć szkołę od podstaw. Tak?
W sensie organizacyjnym, w sensie finansowym, w sensie każdym, ale uważaliśmy, że warto, bo mieliśmy nadzieję, że to da bezpieczeństwo całemu zespołowi, że tak jak pani, mogę już mówić, dyrektor Góra, deklarowała, my, my jesteśmy bardzo związani z tą szkołą, z uczniami, a wiemy też, że uczniowie i że Państwo też często dawaliście wyraz takim uczuciom. No, trzeba się będzie zastanowić, trudno jest mi tak odpowiedzieć na gorąco, decyzje jeszcze nie zapadły.
Nie zapadły.
Stuprocentowych decyzji jeszcze nie podjęto. Jest to, jak już powiedziałam, rekomendacja starostwa. Decyzję o tym, komu zostanie przyznana ta szkoła, ten budynek, ostateczną podejmie dyrektor szkoły, czyli pani Góra. Aczkolwiek y, zaznaczono, że dyrektor szkoły jest uzależniony od swojego organu prowadzącego.
I to nas już na początku przeraża, proszę Państwa.
A pogodzić tych
Decyzja dyrektora szkoły ważna.
No tak, ale organ prowadzący jest zależny od nas rodziców, tak? Bo jednak to nasze dzieci chodzą do tej szkoły i za, idą za nasze pieniądze, za naszymi
podzielić na przykład stowarzyszenie. Dzieci i tak nie będzie tak dużo. Ile?
Co Pani ma na myśli podzielić?
dziećmi.
No na przykład, że część, część budynku wynajmują tamte dziewczyny i część stowarzyszenie.
To mija się z celem, dlatego że wówczas robimy dla siebie konkurencję, tak? Wyrywamy sobie nawzajem uczniów, a nie taki jest cel naszego stowarzyszenia i szkoły, którą chcemy poprowadzić.
Poza tym to ma być ośmioklasowa szkoła, tamten budynek ma, to jest trochę więcej teraz, czy podobnym ym, rozmiarze jak gimnazjum. Tam się nie da dwóch szkół zrobić, pomijając już powiedzmy, no.
Chodziło też, w głównej mierze chodzi też o to, że tworzy, tworzylibyśmy tam szkołę podstawową, tak, w której uczą też nauczyciele uczący w szkole średniej i w gimnazjum. Chodzi o to, że dzieci ze szkoły podstawowej, nawet już nie te maluszki, te pierwsze, drugie, trzecie klasy, ale siódme, ósme, przenikają się z uczniami szkoły średniej. Poznają innych nauczycieli, korzystają tutaj z pomieszczeń klasowych, korzystają tutaj z sali e, gimnastycznej, tak? I docelowo może by również wybrali tą szkołę. Ponadto stowarzyszenie miało też, tak jak już mówiliśmy, najpierw oczywiście najpierw zagospodarować swoje pomieszczenia, jeżeli chodzi o wyposażenie, pomocy dydaktyczne i tego typu rzeczy. Później oczywiście doposażać również szkołę średnią. Wiadomo, jak w chwili obecnej stan wszystkich szkół, że tak powiem, wygląda, tak? No i de facto wprowadzenie tego innego podmiotu tam nie gwarantuje tych wszystkich rzeczy. Nie gwarantuje wymiany młodzieży, tak, zapoznania się, bo to chcieliśmy stworzyć jedno naczynie połączone, tak jak to jest w chwili, w chwili obecnej i myśleliśmy, że to się naprawdę sprawdza, tak? Gimnazjum razem ze szkołą średnią to się sprawdzało. My się znaliśmy, my znaliśmy nasze dzieci, nasze dzieci znały nas i siebie nawzajem. I tu nagle to zostałoby tak jakby zachwiane, tak? A, a nie to było tak jakby tym naszym Głównym pomysłem, żeby to stworzyć.
Ja jeszcze chciałam dodać, że pomysł czy inicjatywa utworzenia stowarzyszenia, jeszcze raz podkreślam, to nie był pomysł wychodzący od nauczycieli szkoły. Takie oczekiwania były starosty, który to precyzował w tych swoich jak gdyby ym, możliwościach dla szkoły, gdzie bardzo wyraźnie podkreślał czynnik ekonomiczny, że bez y, tamtej części y, gimnazjalnej szkoła nie przetrwa. A więc tutaj jak gdyby ta inicjatywa była podjęta zgodnie z oczekiwaniami. I nagle skąd taka decyzja? Czy, czy zamysł? Bo to dzisiaj było wyraźnie powiedziane publicznie, co oczywiście można udowodnić. Więc myślę, że warto wspólnie, proszę Państwa, może tak, bo my też jak gdyby dowiedzieliśmy się dopiero co, skończyła się sesja i taka informacja, panie były na sesji i taką informację przyniosły. W związku z tym ja myślę, że e, trzeba się zastanowić. Będziemy się zastanawiać, co możemy zrobić, a wtedy no, będziemy Was prosić o wsparcie, bo ja myślę, że a to, co udowodnił nam organ prowadzący, że e, z nami chyba się niespecjalnie liczą, ale jak jest nas więcej, w sensie z państwem, rodzicami, już inaczej. Zresztą ci państwo, którzy byli na tym spotkaniu, prawda, w młodzieżowym, w, przepraszam, w Chodzieskim Domu Młodzieżowym Domu Kultury jednak, tak, to y, widzieliście, tak, jak, jak, jak było, jak y, zupełnie zmienił się y, front starosty i w momencie, kiedy rodzice powiedzieli, że MOS-owi nie w tej szkole.
Młodzieżowy.
To wyście to wygrali w spotkaniu. Także y, liczę na to, że Państwo będziecie nas nadal wspierać, a my się zastanowimy, co jeszcze, co można zrobić, skoro to pismo od rodziców y, też jak gdyby nie przyniosło oczekiwanego efektu.
No ale pan starosta składał deklarację w...
Listę podpisów zrobić mamy, żeby on zauważył to, że wszyscy rodzice chcą tutaj utrzymać tą szkołę, a nie wprowadzać jakąś angielską.
No ale składana, składana o, publicznie deklaracja jest prawie, prawie umowa. No ale to byłyby pieniądze starosta, zabrałby pieniądze dla starostwa,
Y, tak patrzę,
O to chodzi.
Tylko o kasę.
tak patrzę na naszych, na nasze władze rodzicielskie. Pan przewodniczący jest chory, więc go nie widzę, tak? Natomiast mam tutaj dwie panie, pan, tak, może rzeczywiście chwilę byście się Państwo zastanowili, może rzeczywiście chociażby z dzisiejszego spotkania, co pan dyrektor mówi, listę taką.
Warto.
Myślę, że to warto, no, skoro Starosta musi się liczyć z opinią publiczną.
Wyrażamy chęć, żeby ta szkoła została.
Może nie chce się liczyć z naszym zdaniem, ale naszym nauczycielskim, tak? Ale y, was jest więcej, tak? Wy już tworzycie rodziny całe. Więc może rzeczywiście, także ja popro- będę prosiła, żebyście się Państwo tak jako Rada Rodziców zastanowili i, i, i będą zebrania w klasach, to ja myślę, że jest w tym momencie jak gdyby moment,
No, najlepsze.
może w ten sposób. Jeszcze raz przypomnieć, że my, panie starosto, pamiętamy, tak, co pan obiecywał. Bo obiecał przecież. Obiecał publicznie. A teraz się z tego wycofuje. Czy rzeczywiście te pieniądze są aż tak ważne? Słuchajcie Państwo, łatwo jest szkołę zlikwidować, tak? Bo ja tak sobie to wyobrażam, że skoro tam wejdzie podmiot jakiś gospodarczy, który będzie zarobkował, no to tę szkołę będą znowu zwijać.
No ale nie wiadomo, czy podmiot nie zrezygnuje po pół roku i znowu nie powstanie problem mostu.
No, jeżeli Państwo kojarzycie nazwisko jednej z tych pań, próbowała gdzieś tam już w szkołach gminnych różne inicjatywy i nic z tego nie wyszło. Także to jak gdyby pewności nie ma, że tak jak Pani tu zwraca uwagę, że to, a, a ze strony nauczycieli jest to tak wielka determinacja. Ja wiem, pracuję z tymi ludźmi tyle lat i tu się jak gdyby nie patrzy na to, czy ktoś komuś zapłaci za dodatkowe godziny, które są przepracowane w szkole. Nie, bo, bo walczymy o tę szkołę, tak? Bo chcemy utrzymać tę szkołę. I takie są deklaracje i tak się dzieje.
Teraz możemy stworzyć pismo i potem się przejść po klasach, żeby zebrać podpisy, żeby czy rodzice wyrażają zgodę?
Czy rodzice wyrażają zgodę?
Proszę Państwa, tak?
Tak.
Nie musimy głosować. Dobrze. Ja jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję i, i proszę Państwa, tak jak widzicie, mamy nową, młodą panią dyrektor, energiczną. Od drugiego maja podwójnie energiczna musi być i, i, i trzymajmy kciuki za panią Górę i za, za szkołę i za to, żeby nam to stowarzyszenie jak gdyby no, przeszło, bo ono jest bardzo ważne dla strategii szkoły.
Ja jeszcze chciałam dopowiedzieć jedną informację. Jako szkoła wychodzimy z taką inicjatywą społeczną propagowania wiedzy na temat chorób rzadkich. I w naszej szkole mamy ucznia z bardzo rzadką chorobą Bilego Pradera. To jest choroba, która polega na tym, że nie czuje się sytości, więc olbrzymi problem dla ucznia i dla rodziców.
I organizujemy z tego powodu taką akcję społeczną. To będzie bieg Przebiegnij głód pod taką nazwą. Biegaj dla praderków. Chcemy to zorganizować, połączyć z obchodami Dnia Matki i Dnia Dziecka. Bieg będzie się odbywał dwudziestego szóstego maja nad Jeziorem Miejskim. No i z tego miejsca chciałabym również Państwa zaprosić, zachęcić do udziału, do wsparcia. Będziemy rozdawać ulotki podnoszące świadomość Państwa, uczniów naszych na temat tej rzadkiej choroby i w ten sposób będziemy wspierać też naszego ucznia Gracjana. To jest uczeń z mojej klasy, więc sercem jestem zaangażowana bardzo w tę akcję i proszę o przyłączenie, przyłączenie się tych osób, które mogą. Dziękuję bardzo. Szczegóły podam przez uczniów, bo jeszcze na dzisiaj nie wiemy, o której godzinie, co jak. Proszę trzymać kciuki za pogodę.
Tak, i na stronie szkolnej będzie, tak?
Tak, i na, na, na stronie szkolnej.
Informacja.
Proszę trzymać kciuki za pogodę tego dnia.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Może? To jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszam na wywiadówkę.